Siema, Łukasz Olszewski dla kanału Koloseum. Jesteśmy już po konferencji Fame dwadzieścia jeden. No, w nieco chyba trochę innych okolicznościach chcielibyśmy ten wywiad przeprowadzać. No podziało się dużo na tej konferencji, więc zapytam przede wszystkim, y, co z Kasjuszem? Czy on w końcu u tych medyków wylądował, jak jego głowa?
Z Kasjuszem wszystko w porządku. Na pewno sam podzieli się gdzieś tam swoim stanem na swoich socjalach.
Na pewno.
Jeżeli chodzi o mnie, no to wyszedłem na środek, przeprosiłem, no bo tak jakby nakazuje jakaś etyka też, kurwa. Co by nie było, to jest duży biznes i yy, nie chcę też gadać o takich głupotach, stary, jakieś typu wizerunkowe, jakieś ten, bo wiadomo, że niektórzy mogą powiedzieć, że to jest dla publiki i tak dalej, ale pierwszy raz widziałem w sumie coś takiego, żeby gość, który na konferencji ładuje w kogoś fronta, potem kładzie się na niego, ładuje mu po prostu pięść za pięścią. Takie rzeczy nie powinny się wydarzyć. Tym bardziej Paweł, który e, z jego socjali możemy wywnioskować, że jest gościem, który raczej idzie w jakieś charytatywne akcje, buduje rodzinom domy, mówi cały czas o standardach, o etyce. Sam przecież wypowiadał się jakiś czas temu o tym, że e, o patologii we frikach i tak dalej, że to wszystko jest patologia, samemu robiąc coś takiego, wiesz, o co chodzi. Więc tutaj e, ja na to też patrzyłem z takiej strony, że kurwa, no chłop się też wypowiadał na mój temat, nie? Teraz robi coś takiego. Wiem, że niektórzy mogą e, bronić na przykład Tyburskiego, że no ale Kasjo mu powiedział to i to, ale to nie zmienia faktu, że Tyburski też jest już trochę, jest już trochę w tych frikach i ten profesjonalizm nakazuje mu jakieś zachowanie, kurwa, że Kasjo ma walkę. Kasjo ma walkę, Tyburski ma walkę i mimo, że takie rzeczy we freak fightach się dzieją, jak jakieś liście, od, przepychanki, odepchnięcie i tak dalej, ja to kumam, bo to też nie ma co owijać w bawełnę, że o, super zakazane i tak dalej, bo kurwa na tym polegają friki, tym żyją, żyją freak fighty, ale kurwa, no nie w taki sposób, nie? Nie w tym stylu, nie? To nie było okej moim zdaniem.
Złapała was kamera ciebie i Wojtka i widać było, że łapiecie się za głowę, czyli naprawdę musiało was zmrozić to, co się wydarzyło, no bo zdarzają się, tak jak mówisz, przy face to face'ach jakieś kopniaki czy jakieś uderzenia, no ale tutaj już wyglądało to już naprawdę, naprawdę groźnie.
Wiesz, yy, generalnie w ogóle trzeci panel był dziwny o tyle, że pary, które ze sobą nie walczyły, się zeswitchowały, nie?
W sumie na całej konferencji tak.
Mu tak, mówiąc po polsku, e, po prostu pary, które się nie biły, zamieniały się i nie wiem, czy było to robione z jakąś motywacją, że dobrze, na tej konferencji uatrakcyjnimy swoje osoby, e, żeby później federacja z racji atrakcyjności tego pojedynku zakontraktowała nam kolejne walki.
Mhm.
Bo za, zaczynam zauważać gdzieś tam w środowisku branży, że zaczynają być e, takie taktyki prowadzone, że zawodnicy nie dymią do siebie, ci, którzy się biją, tylko dymią już do innych przeciwników, żeby już sobie jakby zapisywać się na kartach potencjalnych następnych gal. No bo wiadomo, że jeżeli federacja zauważy, ty, ale oni mają teraz konflikt, mają spinę, to mają jakby pewniaka na następnej e, gali. A jeżeli na przykład tą konferencję ogląda sto trzydzieści tysięcy osób, plus restreamy i tak dalej, i to ogląda dwieście koła ludzi, więc tweety, wszystko będzie wrzało i ludzie będą chcieli tego pojedynku, nie? Więc kurwa, perpetuum mobile dla takich zawodników, nie? Genia...
Czy myślisz, że tutaj też mogła być taka sytuacja troszkę podszyta czymś takim wybiegiem w przyszłość, że może walka Tyburski-Kasjusz?
No... Mordo, ja, ja yy, wielokrotnie Tyburskiego wyzy- wyzywał Kasjo i tak dalej i nie zachował się w ten sposób. Dlaczego dzisiaj zrobił taką akcję? Żeby podkręcić po prostu sobie ewentualny przyszły pojedynek, którego no nie będzie, bo kurwa...
Teraz Paweł Tyburski też na pewno to jeszcze ma
Mm,
Czyli ze względu na to, co zrobił, to już na pewno federacja nie będzie chciała takiego pojedynku zorganizować?
trochę większy
wiesz co, gdybyśmy dali przyzwolenie na coś takiego, no to lipa, nie? Wiadomo, że fajnie by było, bo wiele osób by miało takie, kurwa, oni się tak nienawidzą, chcieliby zobaczyć. Ale trzeba też w pewnym momencie powiedzieć nie. I jako gość, który ja lubię dymy, ja nie mówię, że nie. Ja lubię to, jak, to, jak się dzieje, ja lubię show, ja lubię, jak się w internecie w ogóle coś, coś odpierdala, nie? Ale tutaj wydarzyło się za dużo. Kasjo mógł nie zawalczyć na tej gali, nie? Po prostu.
Teraz najważniejsze pytanie z perspektywy, myślę, was jako federacji. Jakie, czy w ogóle wyciągniecie, no myślę, że tak, jakie konsekwencje względem Tyburskiego będą wyciągnięte?
Na obecną chwilę ja na pewno będę wnosił o to, żeby wyrzucić Pawła, e, bo już też to powiedziałem na
Widziałem, e, szampan też
Z tej walki i w ogóle z federacji?
konferencji. No generalnie
E, I zobacz, a po środku
ja tak powiedziałem. Czy federacja też jakby wykona takie kroki? Nie wiem. Uważam, że ktoś musiał coś takiego powiedzieć i padło na mnie. Czy federacja, federacja musi przede wszystkim wyciągnąć wnioski, co tego typu zachowania mogą powodować gdzieś tam w, w długoterminowym tym, nie? Musimy zobaczyć też feedback, jak zareagował internet. My sobie to monitorujemy i, i z backstage'u po prostu jakby jesteśmy w stanie podejmować decyzje na bieżąco, nie?
Nie wiem, czy słyszałeś, no myślę, że na pewno słyszałeś, jak z publiczności niosło się słowo, które nakazywało mu szybko wychodzić.
Tak, tak, no słyszałem, nie? Wszyscy krzyczeli wypierdala i tak dalej. Nie wiem, jak, stos- jak nastroje w internecie, bo wiadomo, że czasami to się różni, publika na miejscu kontra publika gdzieś tam w sieci, ale uważam, że
Mhm.
W pełni zdrowia też dociągnąć do, do końca pojedynku, no bo wiemy jak ostatnio, no zerwany.
uważam, że po tych rozmowach, które już, te, wiesz, ja też yy, staram się trochę hamować słowa, bo nie za bardzo chcę też mówić wszystkiego tutaj, yy, ale wydaje mi się, że po słowach, które już zostały wypowiedziane gdzieś tam na boku, gdzie rozmawialiśmy z zarządem,
Jasne.
No to już za chwilę podejmiemy jakieś działania odnośnie tego i najprawdopodobniej walka Tyburski-Pasternak się nie odbędzie po prostu.
Czyli będziecie próbowali coś w zamian, czy w ogóle wyrzucicie to zestawienie z karty?
Yy, znaczy na pewno coś wymienimy, nie? Albo na, inaczej, na pewno zrobimy tak, że ludzie nie będą poszkodowani, o może tak. Bo też zależy nam na fanach, zależy nam na, na kibicach, ludzie, ludziach, którzy to oglądają i to jest dla nas też bardzo ważne. Ale nie może się powtórzyć po prostu coś takiego, jak się wydarzyło teraz. Bo gdyby Kasjo zahaczył po prostu gdzieś tam, nie wiem, nie głową, tylko okiem albo coś, to by się wydarzyła tragedia. To ja też nie mam nerwów, chłopie, wiesz, na, na takie rzeczy teraz, tym, tym bardziej po tych akcjach, które się działy. Nie chcę po prostu.
Dziękujemy bardzo za informację z pierwszej ręki.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich i trzymajcie się.
Dzięki wielkie.